Się podoba.
A ona jest cienka czy gruba?
No właśnie, poszukaj miejsc, gdzie jest najgrubiej, jeżeli ta do ciebie przemawia.
No wydaje mi się, że tutaj. Tutaj.
No, czyli na tym kawałku.
Tak.
<clears throat> Czułaś. Są takie, widzisz, takie te... Czyć, nie? I tutaj też, jeżeli mój kijek jest taki, czyli rysujemy na tej drugiej... Albo nie, dobra. Chodzi o to tylko, żeby ją potem zmyć.
Mhm.
Nie, zmyć. Tutaj są dziury, chciałam ci zaznaczyć.
Bardziej na boku. Tak, tak, no właśnie wiem.
Co tutaj się dzieje?
Góry.
O, nieraz to widzieli. A, no tak, no w sumie.
Drewienku. I możecie sobie coś wypalić. Są dwie. I wtedy jak już...
A przy szyciu chyba trochę trzeba siły, prawda, użyć, żeby to tak...
Siły.
Jakieś podejrzenia, że może być jakiś zespół Downa u właśnie u syna starszego, także yy, byłam już tak zestresowana, że stwierdziłam, że już nie chcę więcej stresu. Mhm, tak.
O, to ma jakieś...
Mhm.
Nie było innej opcji, tak?
No.
Ale drugi już miałam naturalnie. Nagle yy, Daria przestała oddychać, no to już nie było wyjścia.
Wiesz co, poczekaj chwilkę, ja spróbuję go jeszcze rozcinać. No rozwiążę.
Ja mam też plaster, jakby ktoś potrzebował.
Bić, więc potem mi ta ścierka, żeby złapać igłę w tą ścierkę i wtedy łatwo się przebija, bo potrzebuję mieć coś w rękach, żeby przebić, nie? Przebijam, wyciągam i zostawiam takiego ziomeczka, no takiego, niech sobie tutaj merda. Jeżeli ci to ułatwi sprawę, to możesz zrobić sobie supełek. To jest...
Powinienem też się zmoczyć.
Ona ci się tak nie zrobi, taka... Ona ci nie...
Ola, pamiętasz, kiedy zrobiłaś swoją pierwszą grzechotkę?
Mani waku masomo kila seila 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 mo seila mor seila mor hakuma seila seila mor. Hmm? Pam, pam, pam. Jeszcze bardziej robisz coś ciałem, jeszcze bardziej od... I odpręż ciało, odpręż ciało.
Nawiązywanie.
Dobrze, że nie będzie wiadomo, że to moje ręce.
Ja ci zaraz ją oddam, tylko sobie podsuszę.
Spokojnie.
Uuu.
Jest chyba jeden za duży kamień.
Klej nie wpadł do środka, bo jak ci klej wpadnie do środka, to ci sklei twoje wypełnienie i będzie gru, gruda czegoś.
Może, bo ci skapie zaraz na sukienkę.
Więc smaruję tutaj. Może być, tylko że będzie, nie, nie będziesz miała długiego, nie?
Dziękuję ci, mamo, za
No.
Ty byś chciał długie?
siostrę, na które czekamy. O, heja, o, ja, heja, heja.
Z tym.
Nie, nie na całej, tak na taki.
No ładnie pasuje.
Nie, nie, nie na tym pudełku, proszę. No bo tutaj, tutaj nic nie potrzebujesz zazwyczaj tak. Ludzie...
Gacie na zmianę i te ręczniki do szałasu i wiesz, na, na wzią, wziąłem jakiś wiesz, pierdół, kalosze wziąłem, spodnie na zmianę, jeszcze czapkę dodatkową i dwie bluzy, i jeszcze kurtkę drugą, nie? I jeszcze nie wiadomo, co ja tam jeszcze wziąłem.